Kurwa.
Co za gaming!
A widzę, że się cały team zebrał. Zaakceptowaliście już?
Ale są wszyscy?
No ja jestem.
Są, no Tomek jest.
Ja i carry jak coś.
TADC, Level Dżungla, Bartek Mid, ja top. Dobra, na topie mogę tak. Renekton Malphite, Mordekaiser Shen, ale to jest taka i to jest taka.
Ja pierdolę. Osik champion zwiększyłeś?
Nie, wiesz co, to są postacie, które... <laughs> Dobra, F, to są same goldy, powiem wprost. Ruchańsko w dupsko.
Jaką Łosiu masz rangę?
Ja mam Silvera.
Oni cię nie wyruchali.
No, nie intujcie tam na bocie i będzie dobrze.
Sion.
Nie, nie widziałem nic więcej.
Prowokacja! Czyżby to była pierwsza krew?
Jak to wygląda?
Tak, jest to pierwsze zabójstwo na korzyść Barwika!
Ojoj.
Świetnie wykorzystana przewaga drużyny DWG!
Nie.
Ale czemu?
Ja.
Nie!
Co ty, kurwa?
Czemu się z nim bijesz?
Ja. Kegu.
O Boże, nie!
X9.
Moje oczy biedne.
Jezu, ten Twitch jest słaby.
Dobrze, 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 dawaj szczura! A czemu nie?
Dobra.
Ja pierdolę. Będzie wysoko, ja już widzę, kurwa. Będzie wysoko.
+1, będzie wysoko. Psycha za to będzie nisko.
Czemu mnie miniony gwałcą? Halo?
Wejdziesz, Łosiu?
O, nie no, wiesz co jestem, on będzie wchodził w to.
Nie. Nie.
Dobra, zdech pies.
Dobra, mamy to.
Fala się rozbije, więc worth as fuck.
Szczur zdech. Mamy to, mamy buty na bocie. Wygraliśmy bota.
Essa sito.
Nie! On umierał.
Jeszcze.
Ja nie miałem E jeszcze, ale chłopie, ty powinieneś wchodzić od razu, przecież on nic, on stał.
Pierdoliłby, kurwa, nie złapałbym ci go, bym został na chwilę.
Kurwa, 5 sekund czekałeś, kurwa, żeby wejść.
Dobra, botlane wygra grę. Tutaj przewaga CS-ów.
Chłopco herezję jakieś mówi. Nie wierzę. Chłop jeszcze w to pewnie wierzy. Czekaj, to jest kwestia 30 sekund, zanim ja wyjebkę zaliczę.
Tak się za bardzo.
Nie ma talona. Nie ma talona.
Dobra, ja odpalam potki i zabijamy gościa. On nie ma O kurwa!
Kurwa.
Czemu tu jest czterech?
Talona. Nie ma talona.
Gdzie ten retard jest?
Kurwa! Tank.
Co
Dobra, już nie ma.
Mnie to tam nie ma.
No dobra, dobra.
Naro.
się dzieje?
Chłop zostaje one-shotowany. Nawet poddał w tym momencie, on stanął w miejscu, wiedział, że umrze i tak.
Gili finisherki wchodzi.
15.
Jeszcze chłop mi po śmierci killa wziął, no nie mogę.
Na bota, na bota, na bota. Na bota Wukong idzie.
Dobra, utkaj łeb.
Musisz im kurwa napisać na czacie.
Ten Sion jest ruchany, nie?
Dwóch psów! Amogus!
O, Wukong?
Jest dragon robiony. Ej, zejdźcie tu, zejdź, kurwa, free kille.
Down.
Że mi
Nie, już
Dobra.
już 10 sekund.
obsrani.
Chodź, robimy dragona.
Dokończmy go, 10 sekund mam smajta, 6. Bijcie, bijcie.
<laughs> Co się
Nice.
Pierdolę.
tutaj stało? Chłop wziął, przyszedł na dragona, nam go lekko obił i se poszedł. Co za gaming.
Kurwa.
Dawaj, wchodzimy pod tureta teraz.
Puszczać czy nie puszczać?
No. Jest diving robiony.
Możesz pójść.
Nie no. Ja żartowałem z tym.
Kurwa, nie trafiłem. Patrzcie ci, pa. On erkę odpalił, wariat.
Nie. Kurwa. Dobra, prawie.
Czekaj, ja robię teraz ta. Pa! Teraz robię ta.
Okej, jest.
Kurwa, dobra jest, dwóch. Gitara.
S.
Lubisz.
Ojej, ja. No zepsułem.
Mogę się wjebać pod ten tower.
Dobra, wchodźmy tam w takim razie.
Patrz.
Spuszuję i wchodzimy. Dobra, go. Ej.
Czemu nie trafiłem?
No bez jaj, mogę kogoś zabić.
Jeszcze tepek.
O kurwa.
A pierdolę.
Ja se spierdalam, bo...
Fajnie.
Nie naładował do pełna.
Bejtuj.
Właśnie. Smok zaraz jest. Z tego bota tam, z tego topa spróbuj się schować i...
Dobra.
Jaki retard.
Schodźcie stąd.
Jezus.
A się zabiłeś właśnie.
Kejsa, nie.
Nie, czekaj, to nie no.
Zostaw mnie! Dobra, gitara.
Ja pierdolę.
Łatwo.
Ej, czekaj.
O.
No, idzie, talonet.
Nie, dobra, jebać, jebać. Ej, dobra, ta idzie?
Dobra.
KW.
Tam jest.
Idź na smoka, Stefanek.
Idę.
No i idziemy Heralda, chodź.
A, jeszcze Heralda bierzemy.
A jak?
Zajebiście.
Jest wysoko, jest wysoko, proszę państwa, jest wysoko.
Jest wysoko, panowie. Jest wysoko.
Ja nie podejdę, jestem bez many.
Uciekaj, po prostu uciekaj.
No.
Się tepuje, ja pierdolę.
Nie tepuję. Użyłem RK, żeby cię spróbować uratować.
Dipsa robił, to myśmy to zrobili.
Kurwa, może być trochę ciszej, bo mi już kurwa uszy bolą.
Nie. Chciałem życie ci uratować. Myślałem, że uciekniesz.
A duży ten shit.
Dobra era, dobra era.
Tam jest, wiesz co?
O, faktycznie coś trafił, chłop.
Aha, dobra. <laughs> Kurwa, czekaj.
Kurwa, no nie padnie.
Jeszcze
Jezus, ten speed z jest tak wkurwiający.
Ej, ale patrz, Lebel bierze cały czas topa teraz.
Oni naprawdę oddają inhiba praktycznie. Nie, dobra, już cofają.
Jeszcze Ignite z Twitcha.
Nie no, nie, dobra, Lebel, uciekaj, teraz uciekaj, teraz uciekaj.
Wait, to... Dobra, ja bym Sereda wziął, chłopaki, okej?
Dobra, wyjdziecie Reda, ja idę skalniaki wezmę po drodze na bota, wiesz?
Dzięki.
Wszystko mi kurwa wejście, tak, a potem że pod jungla. To padło, tak, dzięki kurwa.
Ale...
<laughs>
Wszystko weźcie, tak.
<laughs>
<laughs>
Jak to? Przecież raptory masz nietknięte.
Coś w tym jest.
Dzięki, panoszą się kurwa.
Inaczej.
No, weź, wszystko weź kurwa. Flesza też ci mogę oddać jak chcesz.
Nie!
Żaden problem.
Masz reda tutaj przecież.
Gdzie się kamp zrestartował, je zrobili.
Lulu się zgubiła, Lulu, Lulu.
Idę.
Ale to jest Sion też, wiesz?
Chuj z tym siało.
Chłop, obity.
Kurwa, wszyscy pogubili w tej dżungli. Dobra, chodź w dół.
O kurwa, ale...
No, chyba, że tak.
Nie no, nie złapię.
Zdodżował. Co za
Dobra, E w niego.
No i gitara chyba.
Łosiu. Pa, Exo, zasłoń go, żeby nie uciekł zerki. Oni tego poddadzą, że to bez sensu jest gra.
Top.
Power spike'i.
Nie mają Yasuo 1.10, żeby Power Spike'a zrobić.
Zwłaszcza kurwa. Tak, nie mają Yasuo z dwoma ardentami, kurwa, i 50 monokapami, jak ostatnio.
Idę na mida? <laughs> Ale kuchłop puścił, o mój Boże.
R-kę mam za 4, Bartek, to ci rzucę.
Co?
Ale nie wiem, czy będzie potrzebna w ogóle.
Kurwa, naprawdę się nie ruszył. Jezus, gacie są takie, kurwa.
Dobra, za 40 sekund smok.
Lepa jest.
Ach, nie mogę, kurwa, nie mogę, nie? Z tymi ludźmi.
Idę, idę, idę.
Pa, co ADC robi? Ja pierdolę.
O, bo ADC się wpier... Dobra, będę cię chronił.
Nie many.
Ej, chodź tutaj, Q rzucę. Dobra, kurwa. Rzuciłbym QW i wtedy by mógł w ciebie bić.
Uber healing!
Co za retard.
Uber healing!
A nie kurwa, a nie moja tarcza, która kurwa zablokowała jego autoatak?
Wiesz to.
Też, może być, ale nie jestem pewien, bo nie widziałem.
No, wziąłbym sobie.
I to była tarcza.
Chłopy.
O, Red wstaje, gitara. Zabieranie zasobów junglerowi nie tylko obowiązkiem, ale i odpowiedzialnością społeczną.
Po mapie i
I co najważniejsze, przyjemnością.
Dobra, cofaj po sonie.
Właśnie.
Jezu, CCK złapał jeszcze.
Szena.
Ja pierdolę. Kurwa.
A kurwa, co to jest?
Kurwa. <laughs> Kurwa.
To ja dopycham jeszcze bota.
Dzięki za golda.
Ion wleci zerki.
O kurwa, idzie. Idę, idę, idę. O mamuś!
Trochę się zgubiłem chyba. A tak to git.
Gdzie jest trutki? Dobra, no, fajnie.
O, help, guys.
No i łatwo.
Elegancko.
Elegancior. Łatwiutko.
Elegancko.
Pierwsza giereczka zakończona sukcesem.
No, a Tomek takie, ale że ty umiesz tym grać?
Czym?
No, Shenem.
Przecież nie umiesz grać Shenem.
Widać, to był AD carry na tym bocie.
<laughs>
Co, Zyra więcej damage'a
ADCK.
Ale oni...
zrobiła?
Ta Lulu w ogóle Ajonianki zbudowała.
Nie no, bez jaj, chłop zrobił 5000 damage'a więcej ode mnie?
O.
Jak?
No, troszkę tak.
Zero power.
Wchodzisz na konto Snipera, patrzysz na Zyrę, 198 Zyra Eune i już wszystko wiesz.
No nie no, teraz to jeszcze mniej wiem.
No kurwa, jest dobrym grajkiem supporta, no nie wiem, czego nie rozumiesz.
A, no to tyle rozumiem, ale ty coś komplikujesz. Coś o Eune? Co to w ogóle jest za Eune?
Osiu, pierdolisz takie kocopały.
Dobra.
Widziałem, oglądałem.
O, siema Szymek.
Siema. To co, ale mam wejść, czy grasz dalej?
Ja wychodzę, ja na jedną gierkę tylko byłem za ciebie, już się wylogowywuję.
Mhm.
Mnie cię reprezentowałem. Kurwię Łośka jak ta.
O to chodzi, o to.
<laughs>
Kurwa, ten pierwszy... Kurwa, splitowałeś to powinien...
Chłop pod koniec przestał zasoby z dżungli brać, więc jak dla mnie do reportu.
<laughs> No bo AD...
Bo jakiś pierdolony AD carry go podpierdalał.
O czym mówisz?
Dobra, Ja wam życzę powodzenia.
Dzięki, dzięki Level.
Czujesz gierkę tak jak Lebel, to cię zapierdolę, nie?
<laughs>
<laughs> Sionem nie gram, Sionem nie umiem grać.
Grasz tym, czym będziesz musiał.
No, my ci wybieramy pik.
Nie. Nie. Nie tym, czym chcesz, chłop.
Nie tak, że ty sobie wybierasz. Zaraz ci coś znajdę na topa.
A to nie ja jestem kapitanem drużyny? <laughs>
No
Nie, nie, nie,
Ja kurwa
tak.
ty jesteś kapitanowany przez drużynę.
banuję.
W papierach tak, ale w praktyce nie.
Irelia, Akali, Jax. Masz 3 piki na topa, nie?
Jakim chujem wybierasz tak tragiczne piki?
No. No właśnie.
Co?
<laughs> Jakby jest 140 czempionów w tej grze, a ty gorzej chyba tylko Soraka na tego topa mogłeś piknąć.
Czemu Irelia?
Przecież nie, Soraka jest bardziej reliable na topie.
To jeszcze... Nie, to dobra, to gram Karmę Lulu na topie, nie?
Obrońca, o, wchodzisz w zakładkę obrońca, widzisz Mundo, co jeszcze tutaj widzisz? Widzisz Garena.
Ej, Tomek, ty mnie traktujesz jak jakiegoś, kurwa, niepełnosprawnego kuzyna, wiesz?
Chopie, masz takie tej czempy, widzisz.
<laughs> Zyra, dobra.
O, Ozyrka, wiadomo.
Poszła Zaira, dobra, GG. <laughs>
No, szybkiego stampika zajebać i...
Czekaj, ty...
O ja pierdolę.
Uj, Morgana.
Sivir ma sens?
No, bo już dwa... Nie, Morgan...
Kurwa.
Ja.
Nie, co?
Kurwa. Morgankę mu weź, żeby nie
Morgany weź!
A, Morgana, dobra.
zbanowali.
I mój draft lepszy?
O.
Ich draft jest chuj lepszy. Nawet skina nie mam do Siviry.
Gramy. W sumie tyle.
Ja cię.
Nie mamy tanków, jak on pójdzie Red Kane'a, to...
No dobra, to też Szymon to jest. Dobra, pomogę ci.
Ło, kurwa, żeś łaskawy.
Oczywiście.
Co? Widziałeś to, snajper?
Widziałem, widziałem.
Ja pierdolę!
Nautilus X.
Full skupienie.
Ach, ja zabiję go, prawo ma level upa.
Nice.
Dobra, jest idiotą.
Nice.
Dobra, jest takim kurwa idiotą.
Kane na bocie, Kane na bocie.
Uwaga, no. Uwaga.
Ja byłem.
Mażerę, mażerę, chodź, lecimy, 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 lecimy. Mamy szóstki, oni nie.
No to spróbujcie w nich.
Znaczy oni zresetowali już jak coś, także tam możecie mieć czwórkę za chwilę.
Dobra, R-ka odpalona. Raz.
O tym mówiłem.
Dwa.
Kane ma dalej Erkę, bo on nie zdążył.
No kurwa.
Teraz nam je zużył. Dwa.
No, wyjebał mi.
No kurwa!
Ale dobra.
Nice, nice.
Kurwa.
Kurwa, dobrze zaczęło.
Nara.
No to Tomek, to trzeba było to powiedzieć, nie?
O, R-kę skancelował.
A nie.
No a teraz już musimy po prostu doprowadzić, żeby się tam
No wiem.
Nie!
Raz, co tutaj.
Ja mogę R-kę użyć,
pierdolną.
Dobra.
żeby się was wystraszyli.
Otwieramy topa, gitara. Cel osiągnięty, cel osiągnięty.
Ło, kurwa.
Ej, dobra, ja idę na topa, ale kurwa nie mam R, ale i mam R-kę za 30, ale mam, dobra, mam TPK, R-kę mam 20 sekund po wstaniu smoka. Co?
Ale mieszasz, chłopie. Ja już nie wiem, co ty powiedziałeś.
Będzie miał
Czy mogę się... Mam R-kę cały czas.
Co? Czy Goku dara... Oj, nie ten scenariusz. <clears throat> Moment. Okej. Czy Beo przeżyje tę akcję? Czy drużyna DWG wygra Clash? Tego dowiemy się w następnym odcinku Liga Legend Z.